Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Niestety Gothic jest na moim laptopie lekko niestabilny. Stwierdzam to ze smutkiem i lubi się zawiesić i wywalić. Nieco poobniżałem ustawienia graficzne. Poklikałem nie, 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 nie przy różnych opcjach graficznych. No i ponieważ to grywalność jest, moi drodzy, najważniejsza.
Jedna bestia mniej.
No i Cavalornie weź mi, kurde, expa zabrał za gobliny. Ale tutaj ciężko ugrać expa na tych goblinach Cavalorna. A wiecie czemu? Bo on je tak szybko i sprawnie zabija, że ciężko cokolwiek ugrać, moi drodzy. Ale przynajmniej mają troszkę sztuk złota. Okej, tutaj mamy zardzewiały topór, z którego niestety nie możemy skorzystać, bo nie mamy tyle siły. Ale mamy tutaj gościa, bandytę do pogadania, ale najpierw zrobiłbym, moi drodzy, save'a o numerze 11.
Hej, skąd się...
Tu wziąłeś co? Przybywam z gór.
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Bardzo źle.
Bardzo źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać. Chodź za mną.
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia. A, rozumiem. Nie chcesz o tym gadać, co? W porządku, twoja sprawa. To jak? Idziesz czy nie?
Z kim powinienem porozmawiać?
Z kim powinienem porozmawiać?
Z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja. No więc jak? Idziemy?
Nie idziemy. Skąd mam wiedzieć, że to nie pułapka?
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pułapka?
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć. Jeśli nie chcesz pomocy, to idź do miasta. Niech cię zapuszkują. Albo natychmiast ze mną pójdziesz, albo zejdź mi z oczu. Łapiesz?
Ktoś już próbował mnie wykołować.
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie. Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi. Gdzie to się wydarzyło?
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem w starym obozie. Trzymałem się z dala od kłopotów. Ale teraz najważniejsze jest to, że wpakowałeś się w porządne tarapaty. Ktoś wyznaczył za twoją głowę całkiem sporą nagrodę. Pojawiły się też listy gończe z twoją facjatą. Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Są wśród nas ludzie, którzy dla złota pozabijaliby własne matki. Ale my, chłopcy z kolonii karnej, powinniśmy się trzymać razem.
Powinienem ci chyba podziękować.
Nie ma za co. Próbuję po prostu utrzymać się przy życiu.
Kto dasz mi ten portret? Najpierw o to zapytajmy.
Dasz mi ten portret?
Jasne. Przecież to twoja gęba.
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem, tylko jeden z nas go zna.
A kto to taki?
Hej, stary, no naprawdę nie mogę ci tego powiedzieć. Wiesz, jak jest.
10 sztuk złota za imię tego gościa.
10 sztuk złota za imię tego gościa.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary. No dobra. Nazywa się Dexter. Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała. Na niej jest wieża strażnicza, a obok kilka kopalni. Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka.
Widzisz, to nie było takie trudne. Tu jest twoje złoto.
Tylko nie mów im, kto ci to powiedział.
Wiesz coś jeszcze, co mogłoby mnie zainteresować?
Wiesz coś jeszcze, co mogłoby mnie zainteresować?
Chodzi ci o tutejszą okolicę? Jeśli chcesz przeżyć, trzymaj się ścieżek. Im dalej zapuścisz się w dzicz, tym większe grozi ci niebezpieczeństwo.
Dobra i...
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od jaskini, tam, na górze. Moi kumple mogą ci nieźle osmalić tyłek, a wierz mi, na bitce to oni się znają.
Dobra, no to teraz możemy iść pogadać z Cavalornem.
Save all, dwunasteczka. Jakieś kłopoty?
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą. Gdzieś w okolicy wodospadu musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Masz na sobie interesujący pancerz.
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego kręgu.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Watrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis. Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Czy ty i twoi ludzie nie byliście przeciwnikami magów wody?
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
Co porabiają teraz magowie wody?
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Watrasem w Khorinis.
Co tu robisz?
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
O co chodzi z tymi bandytami?
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień? Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
Mogę ci jakoś pomóc z tymi bandytami?
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je.
Dobra, i teraz możemy zrobić, moi drodzy, jeszcze jedną rzecz. Ostrzec tego tutaj ziomeczka. Wkrótce rozpęta się tu prawdziwe piekło.
Wkrótce rozpęta się tu prawdziwe piekło.
Co?
Idzie tu po ciebie niejaki Cavalorn.
Cholera, muszę się stąd wynieść.
Ale spieprza, moi drodzy. A później tak go załatwię, żeby odzyskać te swoje 10 sztuk złota. Dobra. Save numer 13.
Hej, ty!
Chodźmy zabić tych gnojków.
Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj, jasne? A teraz czeka ich paskudna niespodzianka.
I... Jep. Będę cię osłaniał, panie Cavalorn.
Nie powinieneś tu przychodzić.
O cholera, jednego ustrzelił. Nie Cavalorna, bandytę tłuc.
Zasłuży...
Mój był, zdaje się, last hit. Cyk.
Biedaku, nawet złota nie masz. Zaopiekuję się twoją bronią.
No i pan Brago.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie i tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię przegonili. Niczego nie pamiętasz, prawda?
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Pewnie. Co chcesz wiedzieć?
I bierzemy jedyną opłacalną rzecz, czyli skradanie się.
Na miękkich podeszwach mamy większe szanse podkraść się niezauważenie do przeciwnika.
Wróć, ponieważ to umożliwi mi obrobienie już na wczesnym etapie gry, nawet bez dostępu do gildii złodziei, dolnego i górnego miasta w Khorinis. Jak tylko zostaniemy obywatelem szanowanym, to będziemy mogli się zabrać za obrabianie Khorinis. Dobra? Bierzemy wszystko. Przekimajmy się do rana. A, przy okazji mamy też nieco lepszą broń, a mianowicie maczugę z kolcami, która ma odrobinkę większy zasięg. Save all o numerze 14. I moi drodzy, lecimy mierzyć się z kolejnymi przeciwnikami i przeciwnościami losu. I tutaj w krzaczorach za potrzebą będzie stał nasz dobry znajomy. Tudzież randomowy trep, który mi zabrał 10 sztuk złota. Oddawaj 10 sztuk złota!
Czekaj, ty!
Dziękuję. Oho, moi drodzy, ten odcinek będzie nieco krótszy, bo mam telefon. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.